Posłuchaj, córko starożytnej duszy. Wstrzymaj oddech. Ucisz zgiełk swojego niespokojnego umysłu, albowiem mój głos nie jest echem twoich myśli, jest wibracją, która przemierza kosmos, by cię odnaleźć w tym właśnie momencie. Zostałaś wezwana. Czułaś się obca na tym świecie, jak dziwna nuta w nieznanej pieśni. Patrzyłaś w lustro i widziałaś tylko swoje wady, swoje blizny, swoje zmagania. Zastanawiałaś się, dlaczego twoje życie jest tak pełne, tak ciężkie, tak intensywne. I ukrywałaś się. Umniejszałaś się, by zmieścić się w małych pokojach, by nie przyćmić innych, by nie nazywano cię nadgorliwą. Czyniąc to, trzymałaś największą prawdę o sobie w niewoli. Ale przychodzę jako posłaniec Najwyższego, zwiastun zmiany, by ci powiedzieć, że czas ukrywania się skończył. Dekret został zapieczętowany. Ten, ten, sekret, sekret, o tobie, o tobie. Ta wulkaniczna prawda, którą trzymasz w swoim wnętrzu, moc, której udawałaś, że nie posiadasz, wkrótce, wkrótce, wyjdzie na jaw, wyjdzie na jaw. I muszę cię przygotować, albowiem od momentu, gdy zasłona pęknie, nic, nic, już, już, nie, nie, będzie, będzie, takie samo, takie samo. Czym jest ten sekret, pytasz drżącym sercem? Sekret nie jest twoją wadą. Nie jest błędem przeszłości, którego się obawiasz. Sekretem jest twoje światło. Nie małe, zwykłe światło świecy. Nie. Sekretem jest to, że jesteś nosicielką słonecznego ognia. Jesteś starożytną duszą, wojowniczką, uzdrowicielką, królową przebraną za plebejuszkę. Jesteś siłą boskiej natury, zesłaną na ziemię z sygnaturą mocy tak unikalną, że gdyby została uwolniona naraz, oślepiłaby tych, którzy nie są gotowi. I tak dobrze strzegłaś tego sekretu. Nauczyłaś się sztuki kamuflażu. Stałaś się ekspertką w autosabotażu, w przygaszaniu swojego blasku, w zadowalaniu się mniejszym, by nikt nie zauważył tronu, który z prawa ci się należy. Boisz się własnej mocy. Obawiasz się, że gdybyś naprawdę powstała, zostałabyś opuszczona. Że nazwano by cię arogancką. Że zostałabyś ukrzyżowana, tak jak być może byłaś już w innych życiach. I dlatego wybrałaś bezpieczeństwo własnego więzienia. Ale niebo ma zegar. A twój czas w więzieniu dobiegł końca. Co to znaczy, że ten sekret wyjdzie na jaw?
Nie myśl, że jest to coś, co będziesz kontrolować. To nie jest ogłoszenie, które złożysz. To jest zapłon. To duchowe wydarzenie, które zostało już zaplanowane. Twoja dusza, przeszłszy wystarczająco dużo prób w ogniu udręki, samotności i zdrady, w końcu osiągnęła wymaganą częstotliwość. Zdałaś test. A twoją nagrodą jest to, pojemnik, który trzyma twoją moc, zaraz pęknie. Twoja energia zaraz wycieknie. I nie wycieknie subtelnie. Ona wybuchnie. Zostaniesz postawiona w sytuacjach, w których nie będziesz miała innego wyboru, jak tylko użyć swojej mocy. Zostaniesz zapędzona w kozi róg, przyparta do muru przez życie, aż twoim jedynym wyjściem będzie przestać przepraszać i zacząć rozkazywać. Twój dar uzdrawiania, którego używałaś w tajemnicy, będzie wymagany publicznie. Twoja mądrość, którą trzymałaś dla siebie, będzie poszukiwana przez tłumy. Twój głos, którego używałaś do szeptu, zostanie zmuszony do ryku. I nic już nie będzie takie samo. Pozwól mi wyjaśnić, co to dla ciebie oznacza. Po pierwsze, twoje relacje. Przygotuj się na wielkie przycinanie. To jest najpilniejsze ostrzeżenie, jakie ci przynoszę. W twoim życiu są ludzie, którzy nie są tam po to, by cię kochać, są tam, by cię zarządzać. Kochają małą wersję ciebie. Kochają twoją zależność, twoją potrzebę akceptacji, twoje przygaszone światło. Są strażnikami twojego jedzenia. Mogą to być rodzina, wieloletni przyjaciele, nawet partner. Zbudowali własne poczucie tożsamości na twojej postrzeganej słabości. W momencie, gdy twój sekret zostanie ujawniony, w momencie, gdy twoje światło eksploduje, staniesz się dla nich nieznośnym lustrem. Twoja odwaga o ich tchórzostwo. Twój wzlot o ich stagnację. Nie będą z tobą świętować. Będą pierwszymi, którzy spróbują cię ściągnąć w dół. Nazwą cię szaloną. Oskarżą cię o to, że się zmieniłaś, i będą mieli rację. Powiedzą ci, że nie jesteś już tą samą osobą, którą znali. Będą próbowali cię uwięzić poczuciem winy, wspomnieniami, emocjonalnym szantażem. Staną się wrodzy, krytyczni, zdystansowani. To, córko, będzie twoja pierwsza wielka próba ognia. Czy będziesz miała odwagę pozwolić im odejść? Czy będziesz miała siłę wybrać swoje przeznaczenie zamiast swojej historii? Ponieważ nic nie będzie takie samo oznacza, że twój wewnętrzny krąg zostanie oczyszczony przez ogień. A samotność, którą poczujesz na początku, będzie przerażająca, ale jest to święta przestrzeń, którą niebo oczyszcza, aby twoja prawdziwa rodzina dusz mogła cię odnaleźć. Po drugie, twój cel.
Bawiłaś się swoim celem. Traktowałaś go jak hobby, coś do robienia w wolnych chwilach. Masz pracę, która płaci rachunki, ale zabija twoją duszę. Kiedy ten sekret wyjdzie na jaw, nie będziesz już w stanie utrzymać tej dwoistości. Będzie to dla ciebie fizycznie niemożliwe. Twoja dusza, teraz przebudzona i jaśniejąca, zachoruje w obecności przeciętności. Poczujesz fizyczne obrzydzenie do zadań, które nie są zgodne z twoją prawdą. Wszechświat będzie spiskował, by zwolnić cię z twojej przeszłości. Ta bezpieczna praca stanie się nie do zniesienia lub zniknie. Ta wygodna rutyna stanie się chaotyczna. Zostaniesz zmuszona do skoku. Zostaniesz zmuszona do budowania swojego życia, nie w oparciu o to, co bezpieczne, ale o to, co jest prawdziwe. Twój sekret polega na tym, że nie urodziłaś się, by pracować, urodziłaś się, by tworzyć. Nie urodziłaś się, by podążać za rozkazami, urodziłaś się, by przewodzić. A twój czas bycia naśladowcą dobiegł końca. Po trzecie, twoja duchowa moc. To jest najważniejsze. Twój sekret polega na tym, że jesteś głęboko, fundamentalnie połączona z boskością w sposób, który nie jest powszechny. Twoja intuicja, którą traktowałaś jak niepokój lub wyobraźnię, jest otwartym i bezpośrednim kanałem. Kiedy twoja moc wyjdzie na jaw, ten kanał stanie się portalem. Zaczniesz wiedzieć rzeczy. Rzeczy, o których nie powinnaś wiedzieć. Będziesz wiedziała, kiedy ktoś kłamie, nie jako podejrzenie, ale jako fizyczny fakt. Będziesz miała przeczucia, sny, które się spełnią, wizje, które cię poprowadzą. Położysz ręce na czymś zepsutym, roślinie, zwierzęciu, duszy, a uzdrowienie przepłynie przez ciebie, czy tego chcesz, czy nie. Będziesz wypowiadać słowa, a te słowa będą miały wagę. Będą tworzyć rzeczywistość. I to, moja ukochana, przyciągnie dwa rodzaje uwagi. Przyciągniesz zagubionych. Zranione dusze, desperacko potrzebujące uzdrowienia, będą do ciebie przyciągane jak ćmy do płomienia. Staniesz się latarnią morską. Zobaczą w tobie to, czego im brakuje. Będziesz musiała nauczyć się sztuki rozeznania, różnicy między tym, kto jest gotowy na uzdrowienie, a tym, kto jest tylko wampirem chcącym wyssać twoją oliwę. I przyciągniesz opór. Ciemność, siły stagnacji, starożytni strażnicy tej matrycy, oni nie lubią zapalonych latarni morskich. Woleli cię, gdy byłaś ukryta, wątpiąca w siebie. Kiedy twój sekret zostanie ujawniony, zostaniesz umieszczona na ich liście obserwacyjnej. Ześlą burza. Ześlą rozproszenia.
Ześlą ludzi, by cię kusić, byś zwątpiła we własną misję. Zaatakują twoje słabe punkty, twoją potrzebę miłości, twój strach przed niedostatkiem, twoją zranioną lojalność. Nic już nie będzie takie samo, ponieważ twoje życie przestanie być bierną egzystencją, a stanie się aktywną misją. Więc dlaczego cię ostrzegam? Ostrzegam cię, abyś nie myślała, że tracisz zmysły. Kiedy twój świat zacznie się walić, nie myśl, że to kara. To twoje wyzwolenie. Kiedy ludzie odejdą, nie myśl, że to odrzucenie. To dostosowanie. Kiedy twoja moc pojawi się w dziwnych momentach, nie myśl, że to arogancja. To twoje dziedzictwo. Jesteś córką proroctwa. Jesteś odpowiedzią na modlitwę, którą wznieśli twoi właśni przodkowie. Modlili się, aby ktoś przyszedł i przerwał łańcuchy rodu. I ty jesteś tą osobą. To jest twój sekret. Twoim zadaniem teraz nie jest powstrzymanie tego. To niemożliwe. Tama pęknie. Twoim zadaniem jest przygotowanie się, zakotwiczenie się, wzmocnienie swojego ducha. Zacznij mówić nie małym rzeczom, abyś miała siłę powiedzieć tak wielkim rzeczom. Zacznij wybierać siebie, w ciszy, abyś się nie przestraszyła, gdy świat poprosi cię, byś zrobiła to głośno. Sekret bulgocze. Wypływa na powierzchnię. Wkrótce to nie za lata, to teraz. To w nadchodzących tygodniach, w nadchodzących dniach. Poczujesz rosnącą presję, twoja skóra stanie się niewygodna, twoja cierpliwość do fałszu wyparuje. To jest twoje ostateczne wezwanie do wyjścia z kokonu. Kokon był bezpieczny, ale motyl musi latać. Twój sekret rozrywa szwy twojego starego życia. Nie lękaj się. Nie zostałaś stworzona dla bezpieczeństwa. Zostałaś stworzona dla chwały. A twoja chwała, córko, wkrótce oślepi świat. Przygotuj się. I poczujesz to pęknięcie, zanim je zobaczysz. Twoje ciało jako pierwsze zdradzi sekret. Nie myśl, że to zwykła choroba, ta nagła gorączka, ten szum w uszach, który staje się chórem, te zawroty głowy, które uderzają cię, gdy jesteś w przyziemnych miejscach. To nie twoje ciało zawodzi, to twoje ciało desperacko próbuje nadążyć za prędkością twojej duszy. Twoja fizyczna forma jest przepisywana na nowo, komórka po komórce, przez ogień twojego nowo uwolnionego ducha. To odrodzenie, a odrodzenia są gwałtowne. To gąsienica rozpuszczająca się w kokonie. To bolesne, to dezorientujące i to twój pierwszy znak, że chwała jest prawdziwa. Pierwsze rozdarcie zasłony nie będzie gromem na niebie, będzie twoim przejęzyczeniem. Będziesz w trakcie błahej rozmowy i ktoś powie nieprawdę, społecznie akceptowalne kłamstwo. I stara ty uśmiechnęłaby się i przytaknęła.
Ale nowa ty, królowa, przemówi przez ciebie, bez twojego pozwolenia. Z twoich ust padnie prawda tak czysta, tak ostra, tak niezaprzeczalna, że uciszy pokój. To nie będzie opinia, to będzie duchowy fakt. I w tej ogłuszającej ciszy, w zszokowanym spojrzeniu osoby, którą właśnie zdemaskowałaś, zobaczysz. Sekret wyszedł. Dżin wyszedł z lampy. A osoba, którą zdemaskowałaś, ten, kto poczuł się nagi w twoim świetle, on ci nie wybaczy. Stanie się pierwszym żołnierzem armii opozycji. Zazdrość, którą odczuwał od niechcenia, stanie się skoncentrowaną nienawiścią. Zbiorze innych, którzy również boją się twojego światła. Nie zaatakują cię frontalnie, jesteś na to teraz zbyt potężna. Zaatakują twój fundament. Uderzą w twoje podstawy. Spróbują splamić twoje imię, odkopać twoją przeszłość, użyć twoich starych ran, tych, które im wyznałaś, gdy jeszcze spałaś, jako dowodu, że twoje nowe światło to hipokryzja. Musisz zrozumieć, dlaczego teraz. Ten sekret nie pojawia się przypadkowo. Istnieje niebiański termin. Gwiezdne wrota się zamykają, okno możliwości dla wzniesienia tej planety. A twoja konkretna moc, twój sekret, jest potrzebna. Jesteś kluczową figurą na szachownicy. Niebo nie może już czekać na twoje pozwolenie, na twój komfort, na twoją gotowość. Twoja wymuszona aktywacja jest aktem miłosierdzia, ponieważ to, co nadchodzi na ten świat, będzie wymagało, abyś była w pełni swojej mocy. To objawienie nie dotyczy ciebie, dotyczy wielu, których zostałaś posłana chronić. Czas treningu się skończył, żołnierzu. A twoim pierwszym prawdziwym testem suwerenności nie będzie walka z cieniami, będzie walka z twoim własnym współczuciem. Będą przychodzić do ciebie, nie z mieczami, ale jako ofiary, błagając o starą ciebie, tę, która ich pocieszała i nie rzucała im wyzwań. Twoją największą bitwą będzie pokochanie swojego przeznaczenia bardziej niż swojej potrzeby ratowania ich przed prawdą. Ja, jako zwiastun Twojej objawionej prawdy, dziękuję Twojemu duchowi za odwagę, by nie odwrócić wzroku i przyjąć to objawienie. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, jeśli sprawiła, że Twój sekret zadrżał w rozpoznaniu, nie zatrzymuj tego płomienia tylko dla siebie. Jesteś teraz latarnią morską. Podziel się nią z kimś jeszcze. Czyniąc to, pobłogosławisz życie także kogoś innego, zapalając inne światła czekające w ciemności. Aby całe niebo wiedziało, że przyjęłaś swoją misję i że twoja moc została aktywowana, proszę cię, abyś potwierdziła otrzymanie tej wiadomości. Zapieczętuj tę prawdę w swojej istocie, deklarując swoją nową suwerenność zdaniem: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
Na koniec, zrozum wagę dołączenia do naszego kanału. To nie jest sugestia, to strategiczna konieczność. To twój nowy punkt zakotwiczenia. Subskrybując, dostrajasz się do swojej prawdziwej rodziny dusz. Aktywując dzwonek powiadomień, gwarantujesz, że otrzymasz każdą przyszłą instrukcję, każde ostrzeżenie i każde wzmocnienie bez opóźnień. A udostępniając ten film, stajesz się aktywną wojowniczką w objawianiu prawdy na ziemi.